Dzisiaj porozmawiamy o zadaniu Raper. W tym zadaniu mieliśmy dane dwa ciągi liczb całkowitych dodatnich i chcieliśmy sobie z nich wybrać dwa podciągi o równej długości, tak żeby pierwszy element drugiego wybranego podciągu był na prawo od pierwszego elementu pierwszego wybranego podciągu, drugi element był na prawo od drugiego i tak dalej. Także no to zadanie w pewnym sensie dosyć łatwo jest, można sobie zinterpretować jako skojarzenia w grafie dwudzielnym, tworzonym wierzchołkowo. No po prostu mamy sobie te elementy naszego drugiego ciągu, no i teraz wiadomo, że jeżeli na przykład wybierzemy element tutaj trzeci, no to odpowiadający mu element, czyli element na tym samym numerze, czyli na przykład jeżeli to będzie jako drugi element wybranego podciągu, no to element drugi pierwszego wybranego podciągu musi być przed nim, czyli musi być po prostu na jednej z tych pozycji. No tak samo tutaj, jeżeli wybierzemy sobie ten element, to odpowiadający mu element pierwszego wybranego podciągu musi być na jednej z pierwszych dwóch pozycji i tak dalej. Także mamy sobie taki graf dwudzielny, bardzo prosty w zasadzie, i chcemy sobie w nim znaleźć skojarzenie, czyli taki zbiór krawędzi rozłącznych wierzchołkowo, że suma wag ich końców jest minimalna. No i oczywiście moc tego zbioru wybranych krawędzi wynosi K, które było dane w zadaniu. Problem znajdowania skojarzeń w grafach dwudzielnych, nawet tworzonych wierzchołkowo, to jest problem rozwiązany. I takim najbardziej znanym chyba algorytmem kombinatorycznym rozwiązywania tego problemu jest po prostu zachłanne znajdowanie kolejnych ścieżek powiększających. Czyli po prostu zachłanne powiększanie naszego skojarzenia o kolejne krawędzie. Przy czym no, możemy modyfikować już dotychczas wybrane krawędzie zgodnie z bardzo prostymi zasadami. Także no, tutaj już myślę, że smażę te krawędzie, ich jest dosyć dużo, prawda? No to też trzeba zauważyć, że ponieważ w zadaniu mieliśmy ograniczenia rzędu pół miliona, no nie jesteśmy w stanie sobie tak bezpośrednio reprezentować tego grafu w pamięci, no oczywiście nie musimy, bo graf jest strasznie prosty, no ale takie bezpośrednie zaaplikowanie algorytmu na skojarzenia też by tutaj mogło nie zadziałać, prawda? No bo graf jest rozmiaru m kwadrat. No dobrze, ale jeżeli już sobie wybraliśmy jakieś przykładowe skojarzenie w naszym grafie, tak? No to jest jakiś podzbiór krawędzi, które są w tym naszym oryginalnym grafie i teraz chcemy je jakoś powiększyć, no to oczywiście możemy sobie do niego dołożyć jakieś wierzchołki, które są bezpośrednio połączone krawędzią, ale możemy też dołączyć dowolną ścieżkę powiększającą. Ścieżka powiększająca to jest po prostu taki twór, który zaczyna się z dowolnego wierzchołka nieskojarzonego dotychczas, czyli nie będącego końcem żadnej z krawędzi dołączonej do skojarzenia, no i następnie przechodzi na przemian krawędziami nieskojarzonymi i skojarzonymi.
Oczywiście tylko takimi, które istniały w naszym oryginalnym grafie. Aż dojdzie do jakiegoś kolejnego wierzchołka nieskojarzonego, z którego rzeczywiście nie może iść dalej. No i jeżeli, no oczywiście widać tutaj, jak można łatwo, wystarczy te krawędzie, które należały poprzednio do skojarzenia, należą do ścieżki, usunąć z grafu, pozostałe krawędzie dołożyć do grafu i w ten sposób nasz zbiór wierzchołków w grafie powiększy się o 2, tak? Zbiór wierzchołków należących do skojarzenia powiększy się o 2, poza tym się w ogóle nie zmieni. No i nasze skojarzenie jakoś tam się zmieni po dodaniu tej ścieżki powiększającej. No i to jest dosyć znany fakt i nie jest też przesadnie trudne do udowodnienia, tutaj się tym nie będziemy zajmować, że wystarczy zachłannie dodawać takie ścieżki od najmniejszej, aż uzyskamy, aż nasze skojarzenie będzie miało rozmiar k i wtedy uzyskamy najtańsze skojarzenie rozmiaru k. Oczywiście bezpośrednie zaaplikowanie algorytmu znajdowania kolejnych ścieżek powiększających do naszego problemu nie ma zbyt dużych szans na działanie w odpowiednim czasie. Prawda? No bo taki algorytm, no, ponieważ ścieżki powiększające rozmiaru liniowego, no to taki naiwny algorytm należy się spodziewać, że będzie działał co najmniej w złożoności czasowej n kwadrat. No to nam jeszcze nie daje szans powodzenia. Także zaraz przejdziemy do tego, w jaki sposób można efektywniej zasymulować działanie takiego algorytmu na naszym specyficznym grafie. A zanim do tego przejdziemy, może po prostu prześledźmy na naszych danych przykładowych, bo to ten rysunek akurat przypadkiem zgadza się z danymi przykładowymi. Prześledźmy, jakby zadziałał taki algorytm po prostu znajdowania kolejnych ścieżek powiększających. Od najlżejszej. To tak. Najlżejsza ścieżka powiększająca w takim grafie z pustym póki co skojarzeniem, no to będzie po prostu krawędź, której suma wag końców jest najmniejsza. No w tym wypadku to będzie krawędź 3, 1, tak? Przypominam, że w teście przykładowym szukaliśmy skojarzenia o rozmiarze 4, także tutaj zrobimy sobie jeszcze 3 takie kroki powiększania tego skojarzenia. I teraz też warto zauważyć, że w żadnym optymalnym rozwiązaniu rozmiaru 4 ta krawędź 3, 1 nie będzie obecna. No mimo to my ją znajdujemy w pierwszym kroku. Tak więc tutaj widać, że zobaczymy zaraz magię ścieżek powiększających w działaniu. Także jaka będzie kolejna, najlżejsza ścieżka powiększająca? Krawędzi 4, 1 nie możemy sobie tak bezpośrednio dołożyć do skojarzenia, bo 1 to jest już wierzchołek skojarzony. Najlżejszą krawędzią, która nie należy do skojarzenia, byłaby chyba krawędź 7, 4. Ale to nie jest najlżejsza ścieżka powiększająca, bo możemy znaleźć sobie ścieżkę od 2 do 3, do 1, do 4.
Po założeniu takiej ścieżki do skojarzenia uzyskamy takie skojarzenie. Teraz kolejna najlżejsza ścieżka powiększająca, no tutaj już nie będzie zbyt ciekawy. Tutaj już będziemy mieli ścieżkę krawędź 7, 3, no i kolejna będzie 7, 4, 8, 4. To jest rzeczywiście rozwiązanie naszego testu przykładowego. Nasz graf to nie jest przypadkowy graf współdzielny. Zastanówmy się, jak wygląda struktura ścieżek powiększających w naszym grafie. Czyli na przykład z wybranego wierzchołka do jakich wierzchołków możemy dojść po drugiej stronie po ścieżce powiększającej. No oczywiście możemy dojść, jeżeli możemy dojść do jakiegoś wierzchołka, to możemy dojść do wszystkich wcześniejszych. Jest to dosyć prosty fakt. No teraz wystarczy więc wiedzieć, jaki jest skrajnie prawy wierzchołek, do jakiego możemy dojść. A jeżeli jest jakiś skrajnie prawy wierzchołek, do którego możemy dojść na górze, to możemy również dojść do jego odpowiednika na dole. Czyli wystarczy wiedzieć, jaka jest po prostu skrajnie prawa pozycja w obu tych ciągach, do której możemy dojść po ścieżce powiększającej, zaczynając z każdego wierzchołka. No to oczywiście możemy się cofać po krawędziach należących do skojarzenia. No i tutaj już nic nie będzie, tutaj już nie przechodzi żadna krawędź nad tym wierzchołkiem, dlatego nie będziemy w stanie się cofnąć nią. Także w zasadzie możemy się cofnąć z danego wierzchołka tylko wtedy, kiedy przechodzi nad nim jakaś krawędź skojarzenia. Także na przykład z wierzchołka tutaj trzeciego możemy się cofnąć do wierzchołka piątego i nie dalej. Jak można utrzymywać sobie takie informacje efektywnie? No po pierwsze zauważmy, że te krawędzie, jakie już wybraliśmy, jak już należą do skojarzenia, no dzielą sobie nam ten ciąg na takie jakby składowe, które po prostu mówią nam, że od każdego z tych wierzchołków można dojść do każdego innego po ścieżce powiększającej. I tutaj mamy trzeci i ostatni taką składową. To co to tak naprawdę znaczy, że jak można łatwo sobie reprezentować tę naszą strukturę krawędzi i to, która krawędź nad którą przechodzi? Pomysł jest taki, dla każdego wierzchołka, który należy do skojarzenia z ciągu górnego, napiszmy sobie jedynkę. Dla każdego wierzchołka, który nie należy, który należy do skojarzenia z ciągu dolnego, napiszmy sobie minus jedynkę. Dla pozostałych wierzchołków napiszemy sobie 0. Teraz przesumujmy sobie po prostu sumy prefiksowe tych ciągów razem. Także suma tych liczb tutaj to będzie 0, tutaj plus to to będzie 1.
0. No i teraz okazuje się, że po prostu przerwy między naszymi kolejnymi składowymi są wyznaczane przez zera. Oczywiście przy dodawaniu jakiejś krawędzi do skojarzenia aktualizacja tych składowych jest bardzo prosta, jeżeli skorzystamy z jakiejś w miarę rozsądnej struktury danych, takiej jak drzewo przedziałowe, no tutaj po prostu sprowadza się do dodawania jedynek czy też minus jedynek na sufiksach. No, właściwie zbliżamy się już do końca. Jedyne, czego jeszcze potrzebujemy, to jest znajdowanie sobie w takich składowych najlżejszego wierzchołka na górze i najlżejszego wierzchołka na dole, między którymi możemy przejść. Czyli najlżejszego wierzchołka na górze, który nie należy do skojarzenia, i najlżejszego wierzchołka na dole, który nie należy do skojarzenia. Dla przykładu, gdybyśmy chcieli znaleźć w tym grafie najlżejszą ścieżkę powiększającą, żeby powiększyć nasze skojarzenie do rozmiaru 5, no to możemy sobie popatrzeć tak. Tutaj już nie ma żadnych wierzchołków nieskojarzonych, więc nic nie zrobimy. Tutaj najlżejszy wierzchołek nieskojarzony na dole w tej składowej to jest 5, a najlżejszy nieskojarzony na górze no to jest bez wyboru 9, tak? Więc tutaj możemy dołożyć krawędź o wadze, też ścieżkę powiększającą o wadze 14. Tutaj najlżejszy wierzchołek na dole to jest 8, najlżejszy wierzchołek na górze to jest 6, także też mamy ścieżkę powiększającą o wadze 14, także mamy dwa różne wybory, tak? Ale widać, że jest to dużo, dużo prostsze niż takie bezpośrednie szukanie ścieżek powiększających. Właściwie wystarczy brać minimum tutaj dwóch ciągów, w których struktura się troszeczkę zmienia, ale zmienia się w sposób bardzo kontrolowany. I taki sposób, który jest bardzo kompatybilny z zachowaniem drzew przedziałowych, które jak nie wątpię już nasi zawodnicy mieli okazję dobrze poznać i polubić się z nimi podczas tegorocznych potyczek. W naszych drzewach przedziałowych musimy przechowywać strukturę dotychczas istniejących ścieżek powiększających, co sprowadza się właściwie do przechowywania ciągu liczb całkowitych zmieniających się przez dodawanie jakichś sum do sufiksów. Musimy pamiętać jakieś minimalne, osiągalne wierzchołki w takich składowych i w ogóle w takich przedziałach. No, żeby umożliwić znajdowanie najmniejszych, nietrywialnych ścieżek powiększających, które po prostu właściwie łączą dwa wierzchołki z jednej składowej, co okazuje się prostsze niż mogłoby się wydawać przy pierwszym spojrzeniu na algorytm. No i oczywiście znajdowanie takich trywialnych ścieżek powiększających pomiędzy różnymi składowymi, które po prostu zawsze składają się z jednej krawędzi, więc właściwie po prostu łączą dwa wierzchołki, z których jeden jest na prawo od drugiego. No takie coś na drzewie przedziałowym oczywiście nie jest żadnym problemem. Złożoność takiego rozwiązania, no to jest no oczywiście n, bo musimy coś tam wczytać, plus k log n, bo wykonujemy k operacji na drzewie przedziałowym. Także no warto zauważyć, że dla k mniejszego niż jakiś n przez log n, to nasze rozwiązanie jest liniowe, co jest miłym faktem. Także wszystkim, którym się to zadanie spodobało, polecam Zaznajomienie się z innymi zadaniami dotyczącymi skojarzeń w grafach z potyczek algorytmicznych, w szczególności na przykład zadaniem o balonach z finału potyczek algorytmicznych. No a ja już się wymeldowuję i dziękuję Państwu i życzę dobranoc.